Burning fires, burning lives on the long distant roads, through the lost mountains endless, so far away from home.
Siemano, witam was w kolejnym odcinku ze Skyrima. Dzisiaj pociśniemy sobie trochę wątek naszego czarnego bractwa. No to wbijamy do środka. No i widzę już tu jakiegoś błazna.
Ale nocna matka jest matką wszystkiego! Podążamy za jej głosem, za jej wolą!
Zamknę się na czas, kiedy on będzie mówił może.
Ośmielisz się jej sprzeciwić? I przyjmiesz karę?
Gadaj tak dalej, mały człowieczku, a zobaczymy, na kogo spadnie kara.
Och, siedź cicho, niemrawy durniu. Ten człowiek właśnie wrócił z długiej podróży. Okaż przynajmniej trochę uprzejmości. Panie Cyceronie, to cudownie, że ty i Nocna Matka dotarliście. Twoja obecność tutaj oznacza długo wyczekiwany powrót do tradycji.
O, jesteś miłym i dobrym czarodziejem. Nasza pani na pewno to doceni.
Fajna szata.
Ty i Nocna Matka jesteście tu oczywiście mile widziani, Cyceronie. Z racji tego, że jesteś strażnikiem, zostanie ci okazany stosowny szacunek. Rozumiesz, mężu?
Ha.
Och tak, tak, tak! Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Już mnie ten błazen zaczął szczerze wkurwiać.
Wyjaśnijmy sobie jedno. Ja jestem przywódczynią sanktuarium i moje słowo jest prawem.
Jak wrzód w Gothicu jedynce.
Rozumiemy się?
Och, tak, pani! Doskonale. Ty tu rządzisz.
No i jesteś. Dobrze. I tak miałam dość rozmów z tym
Masz na myśli kontrakt
No i świetnie.
mamrocącym głupcem.
Kowala?
Musimy coś omówić.
Dobra, zlecenie.
Tak, rzeczywiście.
Świetnie, wreszcie coś zrobię przydatnego.
Musisz udać się do Markartu i porozmawiać z pomocniczką aptekarza. Znajdziesz ją pewnie w Wiedźmim Wywarze w godzinach otwarcia sklepu.
Zdając się jest...
Okej, fast travel do Markartu raz.
Dziewczyna jest gadatliwa i chce zamordować swego byłego kochanka.
Już mi się to nie podoba.
Wygląda na to, że przeprowadziła czarny sakrament.
Kto mógłby stanąć pomiędzy łowczym a jego ofiarą?
Na imię ma Muiri. Porozmawiasz z nią, ustalisz kontrakt i go wypełnisz.
Coś jeszcze?
Zrób wszystko, czego zażyczy sobie kontakt. Reprezentuj nas profesjonalnie i doprowadź sprawę do końca.
Okej.
Ponieważ to twoje pierwsze zadanie, pozwolę ci zatrzymać wszystko, co zapłaci Muiri. Z pewnością nie będzie szczędzić grosza. Zawsze dobrze płacą.
No i okej, wreszcie stąd idę. Może jeszcze z tym błaznem pogadam.
<laughs> Kolejny członek rodziny. Witaj, witaj!
Nie.
Dobrze cię widzieć.
Tak.
Nie ufasz nieszczęsnemu Cyceronowi.
Ani trochę.
Jestem tylko, jak mówią, niewinnym trefnisiem. Głupcem. Uch, ale moja praca nie jest głupia.
Współczuję nocnej matce, że musi wysłuchiwać jego gadania.
Jestem opiekunem naszej matki.
Dobra. Starczy tego? Już mam dosyć.
Och, tak, pani. Jesteś.
No to co, teraz chyba do Białej Grani, stamtąd do Markartu. Dobra, Hodor, idziemy? Mapa? Wiem, że tutaj mam zadanie fabularne do pociśnięcia, no ale wolę jak na razie Mroczne Bractwo. Dobra, on tutaj fast traveluje.
Mogę zabrać... Dokąd chcesz jechać?
Markarth.
Właź na wóz i spadamy.
Mógłbym tam też iść na piechotę, ale, bym, ale chcę to po prostu zrobić jeszcze w tym odcinku.
Znasz Markarth? Miasto ponoć zbudowały krasnoludy, ale ja w to nie wierzę.
No i jesteśmy, naprawdę świetne miasto. Jedno z moich ulubionych, naprawdę bardzo klimatyczne. Wystarczy na to spojrzeć, te rzeźby i tak dalej.
To Markarth. Najbezpieczniejsze miasto pogranicza.
Ciekawe, czy jest aż tak bezpiecznie, jak mówią. Sprawdzimy.
Może zabierzesz do domu biżuterię? O, moja siostra pięknie Naszyjnikiem.
Ostrożnie!
No, no zajebiście bezpieczne miasto! Naj, najbezpieczniejsze miasto pogranicza, tak? Interesujące. Jeszcze mi się konsola włączyła.
Są renegaci!
Cofnijcie się wszyscy! Straż Miejska Markartu ma wszystko pod kontrolą.
Swoją drogą, umarła w bardzo ciekawej pozycji.
Nie... Tu renegatów!
Dobra, klucz.
Trzymaj ręce. Zajmiemy się resztą. Idź dalej. Powiedziałem idź dalej. Renegaci to tylko banda szaleńców. Nad wszystkim panujemy.
No tak, panujecie.
Nie mieszaj się do tego.
Dobra, nieważne.
Zgadza się. Nie twoja.
Na bogów! Kobieta zaatakowana na środku ulicy.
No.
Wszystko w porządku? Udało ci się dojrzeć sprawcę?
Oma mnie nie zabił, to było kłamstwo. Krzyki. Musiało mi umknąć. Nie ma tutaj żadnej opcji dialogowej, że to ja go w sumie zabiłem.
Przykro mi. Mam nadzieję, że w przyszłości ósemka będzie dla ciebie nieco łaskawsza. No, chyba ci to wypadło. Jakaś notatka wygląda na coś ważnego.
Okej.
Mhm.
Notka. Księgi. Co my tu mamy? Notka. Spotkaj się... Zabierasz mi tę questa. Spotkajmy się w kaplicy Talosa. Jak na razie tego wolę nie robić. Gdzie jest ta... Dlaczego ja nie mam aktywowanego tego od Mrocznego Bractwa? O, akurat tutaj jest.
Czemu tak na mnie patrzysz? Mroczne bractwo... O, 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 o rany, naprawdę tu jesteś. A więc czarny sakrament rzeczywiście zadziałał.
You're welcome, bitch.
Czego chcę? By Alan Dufont stracił życie. Ma zostać wytropiony i zaszlachtowany jak świnia. Nie wiedziałam o tym, gdy byliśmy razem, ale tak naprawdę Alan jest przywódcą pewnej bandy oprychów, bandytów.
Będzie ciekawie.
Zadekowali się w starych krasnoludzkich ruinach Rald, niedaleko to ich baza wypadowa.
No kurwa, jeszcze lepiej. Teraz będę w krasnoludzkich ruinach latał.
Idź do tych ruin, znajdź Alana Dufonta i zabij go. Nie dbam o jego znajomków, zrób z nimi co chcesz. Ale Alan ma wyzionąć ducha.
Tak się stanie.
Świetnie. Gdy już zginie, zapłacę. Złotem. Odłożyłam nieco i mam nadzieję, że wystarczy. Ale, no cóż, jeszcze jedna sprawa.
No by.
Interesuje cię to?
W sumie.
Jeśli zdołasz, zabij jeszcze jedną osobę. Nie musisz, bo tego nie ma w umowie. Ale jeśli ci się uda, zapłacę nawet więcej.
Wchodzę.
Chodzi o Nilsin, łamaczkę tarczy z Wichrowego Tronu. Jeśli Nilsin także straci życie, porządnie cię wynagrodzę. Chciałam sama zabić Alana. Nilsin też. Jednak zabrakło mi odwagi. Uwarzyłam nawet specjalną truciznę. Wyciąg z lotosu.
Właśnie dlatego zawsze warto wyczerpywać wszystkie możliwe opcje dialogowe.
Może ci się przyda. Po prostu pokryj nią broń, a potem... No wiesz.
Okej, przyda się.
Udałam się do Wichrowego Tronu, by spotkać się z łamaczami tarcz, moimi starymi, bliskimi przyjaciółmi, z którymi dzieliłam żałobę. Niedawno zamordowano Frigę. Spotkałam Alana w gospodzie, gdy zalewałam smutki. Był przystojny i czarujący. Mówił do mnie, piękna lilio z mych snów. Alan sprawił, że już nie cierpiałam, ale to wszystko były kłamstwa. Wykorzystał mnie, zniszczył moje dobre imię oraz przyjaźń z łamaczami tarcz.
I dlatego chcę, żebym ja go zabił.
Wiesz, czemu Alan był w Wichrowym Tronie? Dowiedział się o morderstwie Frigi, więc postanowił zaprzyjaźnić się z rodziną i gdy byli pogrążeni w żałobie, obrobić ich do czysta.
Mhm.
Alan wykorzystał mnie, by dostać się do kręgu moich przyjaciół. Teraz wszyscy myślą, że jestem jakimś Potworem. Alan Dufont odebrał mi życie. Teraz ja odpłacę mu tym samym.
Ona dlaczego?
Nie rozumiesz? Byłam dla Towy jak córka. Siostra Nilsin i Frigi. Rodzina nie chce jednak uwierzyć w moją niewinność, bez względu na to, co mówię.
I dlatego ona ma teraz umrzeć, tak?
Nie mogą zrozumieć, że zostałam wykorzystana? Że ja także opłakiwałam Frigę? Nie. Zostałam potraktowana jak śmieć i odrzucona. Może wraz ze śmiercią Nilsin Towa zda sobie wreszcie sprawę, co straciła. Może wtedy dojrzy, że byłam dla niej córką tak samo jak pozostałe. A jeśli nie, to niech utonie we własnych łzach.
Wow, według moich obliczeń jesteś kompletnie pojebana, no ale skoro mi, mi za to płacisz, no to dlaczego nie?
Jeszcze im wszystkim pokażę.
Mapa. Wichrowy tron, przy okazji załatwię tamtą. Mój komentarz nie jest też w tym odcinku taki dosyć żywy, ponieważ jestem dosyć zmęczony. A więc mówię tylko wtedy, kiedy naprawdę muszę coś powiedzieć. Głównie związanego właśnie z grą, a nie takie inne rzeczy. No i jak ja mam ją teraz załatwić tak, żeby na przykład nie trafić do więzienia? Okej, quick save i może się nawet uda jakoś. A może łuk. Jak mi się to uda teraz? No shit, jak mi się to teraz uda, to będę mistrzem skradania się na świecie.
Surprise, motherfucker!
No dobra, wystarczy.
Nikt nie wie, że to ja? Naprawdę, nikt nie wie, że to ja, jedyny gościu z łukiem w całym mieście. Ona sobie dalej idzie, mimo że ma właśnie strzały w plecach.
Surprise, motherfucker!
I nawet straż nie wie, że to ja to zrobiłem. Jestem mistrzem skradania się. I znowu jestem obciążony. Drewniana misa, won. Wiadro. Talerz. Sześć ciężarów, po co ja to tacham? Okej. A serio? Nic?
O, wybacz mi, wszedłem ci w drogę?
Serio? Nikt nic nie wie? Jesteście oficjalnie bandą idiotów. Właśnie zamordowałem kobietę, na waszych oczach. Strażniku, widziałeś to?
Nie wchodź mi w drogę, elfie! Wszystko w porządku? Nie szanując prawa, nie szanujesz mnie.
Dobra, nie grzeszą inteligencją. To w sumie nawet dobrze dla mnie. Dobra. Z daleka wygląda trochę tak, jakby była goła.
Ko- cały Dniami. Masz pojęcie?
Dobra, no to lepiej tam teraz ruszam. Skoro mi się nawet to nie wyświetla na mapie, to już z góry widzę, że będzie dosyć daleko. Może będę coś lepiej mówił podczas drogi, no milczę. Ale nawet nie wiem, co mam tak właściwie mówić. No tutaj widzimy kamień, taki piękny kamień. Dobra, idę tam lepiej prosto, żeby nie zamulać. Ścieżką czy po górach? Ścieżką czy po górach? Ale rzeczywiście, czy po górach. Wystarczy, że będę teraz tak spamił spację i wejdę zupełnie wszędzie. To zawsze tak działa. Naciskam teraz tak po prostu cały czas spację, no i jakoś wchodzę. Widzę też zaś po drodze jakąś jaskinię, to może sobie tam wpadł też. A tutaj co się dzieje?
Witaj! Miło widzieć, że ktoś inny też raduje się tym pięknym dniem. A, widzę zmęczenie na twojej twarzy. Chodź! Pomóż mi osuszyć butelkę czerwoniaka.
No i spoko.
Nie znasz smaku słodkiego czerwoniaka? A, to najlepszy miód poza Sovngarden. Jest słodki, niczym pocałunek zacnej panny w rozgwieżdżoną noc. Dodatku. Dość gadania.
Namówiłeś mnie.
Chodź! A, tylko zdrowie! Oby przygody przyniosły ci bogactwo i sławę.
I takie eventy to ja lubię. Wreszcie coś, co nie chce mnie zabić. Przy okazji jakiś tartak jest? Tartak Angiego. Ej, miałem jakiś klucz do właśnie domu. Przy tym tartaku, no to trzeba to chyba sprawdzić. Dom Aeri. Wspólny dom przy tartaku Angiego, tak to się nazywało. Wszędzie to cały czas znajduję. Pytanie. Wspólny dom przy tartaku Angiego.
Pracuję w Ścinam drzewa, transportuję bale, piłuję drewno.
Czy się wreszcie dowiem, po co mi to ten klucz? Czy może nie? No, co w tym chodzi? Dlaczego wszędzie znajdowałem klucze do tego domu?
Nie wiem, cholera, może coś przeoczyłem? Nie no, nie będę tu raczej kradł. A skoro i tak nikt nie widzi. Retoryka? Cholera, nie mam pojęcia, o co chodzi z tym. Może to był jakiś taki błąd ten I D itemów czy coś? Dobra, nieważne, to zwyczajny dom. Pewnie coś przeoczyłem, napiszcie, jeżeli cokolwiek przeoczyłem. Teraz gdzieś tutaj była chyba gdzieś blisko nawet jaskinia. Tam, udam się teraz do niej. W następnym odcinku chyba dopiero będą te krasnoludzkie ruiny. Koza?
Surprise, motherfucker.
Prosto w dupę! Idealnie. Quick save. Tak dla bezpieczeństwa. Moje Skyrim, małe przysłowie. Co cię nie zabije, to cię zabije. No strzelił żeś, naprawdę? Leglos? Chyba dostałem właśnie prosto w łeb. No i pięknie. Czyli właśnie strzała starczy prosto... Już nie. Okej, no to chyba wbijam. Czy ty jesteś właśnie w skale?
To kiepski moment na zgubienie drogi.
Nie ten krzyk. Dobra, Hodor ją załatwił. No to wbijam do cave'a. Jednak będzie coś ciekawego w tym nudnym odcinku. No może poza zabiciem tej dziewczyny i nikt nie zareagował. Trucizna. Quick save. Lepiej chyba, żebym chodził jednak z naprężonym łukiem. Albo lepiej nie. I pytanie, czy jest tu kto?
Dwie drogi. Bez jaj, że on mnie nie widzi.
Surprise, motherfucker.
Byłem tylko przed nim. Hmm, jakieś kości. Ciekawy design. Fajnie było poznać historię tego szkieletu. Fajnie, że oni się tutaj troszczą o takie najdrobniejsze szczegóły, nawet coś takiego. Hodor, suń się. Widzę, że to jest jakaś taka jaskinia zamarzniętych mamutów, tak w ogóle. No i tego zabijam.
Surprise, motherfucker.
I tego też. Nie trafiłem, ale skradanie wzrasta.
Surprise, motherfucker.
Hodor, wykończ go. Pięknie. Kocham te finishery, które się robi ten gołymi rękami. Złoto strzały. I czy to już koniec? Nie, tu jest jeszcze coś. Lepiej zasejwuję przed wejściem. I czy jest tu ktoś? Nie ma. No świetnie, jeszcze nawet nie trafiłem. Między nogami Hodora.
Surprise, motherfucker.
To było piękne. Teraz nie, ja trafiłem Hodora, myślałem, że jego. Jest jakiś herszt jest. Ale dobra, Hodor ich wszystkich zniszczy. Na wylot przez głowę, ale żyje, co tam. No i ty jesteś tym herszczem.
Nie
Ale emocjonująca walka. Jeden nawala kobietę ze siekierą i z tarczą, pięściami, a drugi w tym czasie strzela do niej z łuku z jakichś dwóch metrów. Hm? Jakiegoś questa zrobiłem? Serio? Przypadkiem zrobiłem właśnie jakiegoś questa.
Może. Tylko tyle potrafisz?
Miało nie być okienek, są okienka. Ale przynajmniej zawsze tylko Skyrim, a nie nic innego. Dobra, co my tutaj mamy? Sery. Plecak. Często tutaj są fajne rzeczy, na przykład wysadzane naszyjniki. Mikstur uzdrowienia, bo bym jeszcze przeoczył. Dobra, coś jeszcze tutaj mamy? Tylko łóżka. Piłę, no i mikstura niewidzialności. Świetnie. Dobra, tak poza tym to w sumie całkiem pusto. No. Jest tutaj coś jeszcze? Na serio się pytam. Jest tutaj cokolwiek? Jest, pewnie. Czary z modów. Oczywiście to biorę. To nie jest żaden taki kolejny O P przedmiot, tylko zwyczajnie zwój. Dobra, są tutaj jakieś ciekawe książki. Etykieta buławy, broń jednoręczna. Zawsze warto sprawdzać też książki. Poza tym nic ciekawego w sumie. Mógłbym to zawsze czytać te wszystkie takie pomniejsze książki, no ale w sumie to po co? Dobra, wychodzę stąd i myślę, że już tak będę powoli kończył odcinek. Hodor, suń się. A dzisiaj na obiad pieczony bandyta. Trzeba spalić ich ciała. Nie możemy pozwolić, by dołączyli do armii białych wędrowców. Pozor dla kumatych.
A to ci niespodzianka.
Jeszcze? Bez finishera? No, jak na sankach. Powoli już chyba wychodzę. I to jest w ogóle chamskie w Skyrimie, że czasami w jaskiniach są właśnie takie dziury na powierzchnię, a gdy się jest na powierzchni, to żadnej takiej dziury nie ma. Takie dosyć spore niestety niedopracowanie. Ale tak już bywa.
No i myślę, że już tak powoli zakończę ten odcinek. Był dosyć żałosny przez to, że tak dosyć mało mówiłem niestety. No ale tak jak już mówiłem, jestem dosyć zmęczony. Podrostajmy i tak się mniej więcej pożegnajmy. Jeżeli się jakimś cudem spodobał ten żałosny materiał, to zostaw łapkę w górę. Oczywiście skomentuj i powiedz, co by było lepiej, żebym zrobił. Ewentualnie pochwal mnie, bo to naprawdę zmotywuje. No i zasubskrybuj, żebyś nie się dowiedzieć do, o nowych odcinkach. Mam nadzieję, że będą lepsze od tego. No i na razie.